Szanowni Państwo, witam na kanale 63-421 w kolejnym odcinku programu Tak nie powinno być. W dniu dzisiejszym będzie mowa o podwyżkach, które uchwaliła dla siebie Rada, czyli jakby radni uchwalili sobie podwyżki, ale również uchwalili podwyżkę dla pana wójta i dla sołtysów. Nie przedłużam dłużej. Zapraszam. 30 listopada Rada uchwaliła uchwałę właśnie o podwyżkach. 21 grudnia, czyli chwilę właśnie przed świętami, ta uchwała pojawiła się w Biuletynie Informacji Publicznej. No i sprawa dotyczy właśnie, jak już wspomniałem, podwyżek. I tak to wygląda mniej więcej. Ja tutaj skorzystałem z wyliczeń z strony Gmina Przygodzice Info. Wójt, jeżeli chodzi o wójta, o pana wójta, podwyżka o 9290 zł. W tym momencie ta pensja wynosić będzie 19 470 zł w porównaniu z 10 180 zł w porównaniu z rokiem 2018. Na tej stronie jest właśnie ta data jakby podana. Jeżeli chodzi o radnych, maksymalna ta pensja czy ta dieta wynosiła do niedawna 1342 zł brutto, w tym momencie jest to 2147 zł brutto, czyli jakby taką kwotę radny maksymalnie może jakby w ciągu miesiąca zarobić, czyli tutaj jest podwyżka o jakieś, nie wiem, 800 zł pewnie. Jeżeli chodzi o sołtysów, to podwyżka wynosi 200 zł, w tym momencie jest to 600 zł brutto. Ja tak zastanawiałem się też właśnie, dlaczego ta informacja nie pojawiła się na portalu samorządowym, czyli przygodzice.pl. No bo przecież nie każdy ogląda sesję, nie każdy jakby śledzi te uchwały i myślę, że opinii publicznej należała się taka informacja na stronie właśnie tutaj tego portalu samorządowego, że takie podwyżki właśnie uchwalono. Szanowni Państwo, ten dzisiejszy odcinek, można powiedzieć, jest jednym z dwóch. Ja dzisiaj mam jakby też prośbę do Państwa. Zanim ten odcinek o tych podwyżkach jakby nagram z mojego punktu widzenia, chciałem dowiedzieć się, co Państwo o tym sądzą. Czy według Państwa to jest ok, czy to nie jest ok, czy te podwyżki są za duże, czy może za małe, powinny być większe, no i tak dalej, i tak dalej. Dla wszystkich, znaczy inaczej, jeżeli ktoś z Państwa zdecyduje się skomentować, odważy się skomentować właśnie jakby ten temat. Przygotowałem, ale to dla najciekawszych komentarzy, ponieważ nie mam aż tylu tych kubków. Już wiadomo, co tu jest. Kubki właśnie. Kubki z kanałem 63-421. Ja ich kilka jakby zrobiłem jakiś czas temu i też do końca też nie wiedziałem, kiedy je uaktywnię, ale stwierdziłem, że teraz jest dobry moment. Dla najciekawszych, czy dla osób, które pozostawią najciekawszy komentarz w temacie właśnie, o którym tutaj mówiłem, podaruję taki kubek, a jeszcze może coś ekstra dorzucę. Także zachęcam do tego, aby podzielić się swoją opinią właśnie na ten temat.